Co to jest samorząd uczniowski i jakie są jego zadania? Między innymi na takie tematy dyskutowali dziś uczniowie i nauczyciele ze szkół ponadgimnazjalnych. W pierwszym liceum ogólnokształcącym odbyła się debata w ramach osiemnastej sesji Sejmu Dzieci i Młodzieży, którego w tym roku tematem przewodnim jest szkoła demokratyczna.
W prawidłowo funkcjonującej szkole wszyscy uczniowie powinni mieć wpływ na organizację i podejmowanie decyzji. W tym ma pomagać właśnie samorząd uczniowski. Placówki oświatowe powinny umożliwić swoim podopiecznym nie tylko zdobywanie wiedzy, ale także podejmowanie twórczych działań.
Samorząd uczniowski organizuje wiele akcji, które codziennie dzieją się w szkole. Jest to życie na przykład Rady Węzła Szkolnego, który codziennie puszcza muzykę. Jest to organizowanie Dnia Wiosny, jest to pomoc przy organizacji Dnia Otwartych Szkoły.
Głównym celem samorządu jest zainteresowanie życiem społecznym wszystkich uczniów, tak aby każdy był otwarty i odpowiedzialny, a to, jak się okazuje, nie jest takie proste.
To jest problem, że zawsze mm, jakaś inicjatywa mm, tak naprawdę jest dziełem trzech, czterech, pięciu osób. Chodzi o to, że trzeba znaleźć jakieś metody, żeby zachęcić większą liczbę osób do współpracy.
Wielu osobom działalność w samorządzie kojarzy się z polityką i jest to dla nich kolejny krok do kariery.
Na pewno są osoby, które chciałyby, żeby doprowadziło ich to do kariery politycznej, dostaną dobrą pensję, dietę poselską, prawda, i będą siedzieć i nic nie robić.
Ale są i tacy, którzy po prostu chcą działać na rzecz i w imieniu swoich kolegów.
I nie myślą o tym, co będzie potem, że potem pójdę, będę pracował jako senator, czy jako poseł, czy zostanę prezydentem. Nie.
Dlatego ważne jest, aby uczniowie rozumieli cel podejmowanych zadań i wiedzieli, komu mają służyć.
Chodzi o to, żeby mi przede wszystkim uświadamiać, że samorząd to nie jest polityka, samorząd to nie jest um, promocja osoby. I, i tutaj zależy przede wszystkim dużo od osobowości tego przewodniczącego i tych, tych uczestników.
W wielu szkołach jednak nie ma problemu z namówieniem uczniów do jakiegoś przedsięwzięcia. Większość osób sama zgłasza się do pomocy przy organizacji na przykład koncertów charytatywnych.